Witam w kolejnej części mojego materiału poświęconego sklejaniu kołowego transportera opancerzonego Rosomaka w skali 1 do 50. Przed nami wielka, straszna część, czyli górna część kadłuba. Czemu straszna? Po pierwsze, będziemy w niej mieli sporo zagięć. Ona musi wyglądać po złożeniu tak. Więc będzie tutaj sporo modelowania fragmentów kadłuba, tak żeby nabrały one pożądanego przez nas kształtu. Po drugie, trzeba w niej zrobić dziurę. Tutaj. Tu będzie uchwyt, domyślam się, który będzie musiał trzymać wieżę, żeby ona się mogła obracać. Ja tam z jednej strony zastanawiałem się, czy w ogóle mi potrzebna do szczęścia obracająca się wieża na modelu, ale doszedłem do wniosku, że skoro już to robię, to róbmy wszystko tak, jak każą, nie kombinujmy. I jak tę dziurę teraz zrobić? Ona jest, jak widzicie, wyraźnie większa od tych, które mieliśmy w kółkach, więc myślę, że wykorzystam do tego ten patyczek, żeby tę dziurę przebić. A następnie spróbuję to zrobić ołówkiem technicznym. Czy to się da? Niestety nie da. Ołówek nie wchodzi tak, jak powinien. Może długopis. Tak sobie. Prawdę rzekłszy, nie mam tutaj idealnego pomysłu znowu. Przydałaby się rzeczywiście idealna taka tulejka. Może spróbuję jeszcze pędzelkiem, ale pędzelek boję się, że może się okazać za gruby do tego. Tak. Mógłbym spróbować to wyciąć nożykiem, ale to jest okrągłe, a cięcie nożykiem okrągłych części jest kiepskim pomysłem. Co prawda tego nie będzie widać, to będzie zasłonięte przez wieżę, więc jeżeli bym to powycinał, ale coś czuję, że tutaj trafiłem na ścianę, której łatwo mi nie będzie przebić. Może teraz pędzelek? O, teraz wszedł. O, i się udało. Dziura jest jak trzeba. Co prawda wszystko to zeszło tam do środka. Ale że pod spodem nie mamy nic, bo on będzie podklejony na wannę, to nie powinno to być problemu. Dziura jest jak powinna być. W takim razie, skoro mamy to z głowy, to spróbujmy teraz wziąć się za modelowanie fragmentów kadłuba. Po pierwsze, te dwie części muszą być zwinięte na bok. Więc przyłożę linijkę.
Tak, aby to miało kształt. I z drugiej strony robię tak samo. Oczywiście one będą wygięte do wewnątrz, ale robię to z tej strony, ponieważ po tej stronie mam widoczne linie zagięcia. Po drugiej stronie, tam gdzie jest biało, tych linii nie widzę. Ergo większe ryzyko, żebym to zepsuł. A teraz, kiedy mam już tą część wygiętą, mogę ją stosunkowo łatwo również do drugiej strony. O, i jest tak, jak być powinno. Teraz to samo z drugiej połowy i efekt jest. Następnie mamy tutaj przód, który także trzeba będzie wygiąć. To jest o tyle tricky, że zauważcie, mamy tutaj ten biały fragmencik, na którym będzie wizjer jakiś i przez niego przebiega linia wygięcia, nie wzdłuż jego krawędzi, ale przez niego, co może w przyszłości spowodować pewne problemy, kiedy będę nakładał tę część na model. Następnie tutaj linia wygięcia na pewno będzie tu i tu, bo tu widzę światła. No właśnie. I to jest, widzę, zasadniczy problem z tą częścią modelu, że on tych linii będzie miał dużo i będzie trzeba je wszystkie jakoś złożyć tak, żeby do siebie pasowały. Bo to, o, z tego co kojarzę, tak ciągle to robię trochę na dziko, to on ma wyglądać mniej więcej tak. Nie, jeszcze, to też trzeba będzie wygiąć. O. I czy to teraz będzie tak do siebie pasowało? Myślę, że tak. To za chwilę trzeba będzie teraz do siebie jakoś poprzyklejać. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj elementy, zauważcie. To też nie jest idealnie równo do siebie przyklejone, ale pod pewnym kątem. Mam nadzieję, że tego nie zepsuję, bo sporo już tego zrobiłem, więc głupio by było na tym elemencie, na tym momencie coś spieprzyć.
Poświęciłem teraz kilka ładnych minut, żeby te części, na które będziemy nakładać klej, nabrały mniej więcej pożądanego przeze mnie kształtu. I jak widzicie, już ta konstrukcja zaczęła powoli przypominać to, czym ona ma być. Zacznę teraz jej sklejanie. Nie będę oczywiście znowu, jak powiedziałem, sklejał wszystkiego naraz, bo to jest kiepski pomysł. Natomiast zacznę od kształtowania boków. Kiedy będę miał te boki zrobione, łatwiej mi będzie dopasować przód potem do nich. Taką mam przynajmniej nadzieję oczywiście. Wszystko to bowiem trochę robię jak dziecko we mgle. Myślę zresztą, że to widać dość dobrze. Na tych elementach, gdzie muszę położyć klej na bokach, nie ma za dużo miejsca. Myślę, że przydałoby się, żeby one były trochę dłuższe, aczkolwiek z drugiej strony to wynika z oszczędności papieru na modelu. One były do siebie bardzo mocno zbliżone, cała ta konstrukcja. I tam nie było wiele miejsca na zostawianie takich właśnie fragmentów, do których by można potem położyć klej. Mam nadzieję, że to, co położę, okaże się wystarczające. Dobrze, teraz kiedy położyłem klej, dopasowuję to do siebie. Mniej więcej taki kształt ma to nabrać. Tu już widzę problem, mianowicie szparę, która mi się robi w tym miejscu. Ewidentnie jej tu nie powinno być. Pomysłu, jak ją zatkać, nie mam, zwłaszcza że w tym właśnie fragmencie nie ma tego uchwytu na klej. To jest taka dziura. Ja pokombinuję jeszcze potem, bo czy nie ma jakiegoś pomysłu, żeby to... Najprościej byłoby o tak zrobić. Ja może kiedy już ta część się sklei, to tam do środka włożę trochę kleju i ją przesunę tak, żeby się ona kleju trzymała i mi nie wyskakiwała na powierzchnię. Mam nadzieję, że to da coś, zobaczymy. A jak nie, to będziemy kombinować. I mamy jeszcze tutaj taki drobny, znowu tego, jak widzicie, ten fragmencik na położenie kleju jest mały. Jeszcze położyłem ten klej nie w to miejsce, w którym bym chciał. O. Teraz jest chyba dobrze. I tym sposobem, jeśli mi się udało, to jeden bok pojazdu przyjął już kształt pożądany z grubsza. Dam mu teraz wyschnąć. Postaram się pomyśleć, co z tą dziurą zrobić, bo jej ewidentnie być tu nie powinno.
I dam Wam znać, jak to się skończy. Skleiłem już obie połowy kadłuba Rośka. Tak jak wspominałem, pomysłem na pozbycie się tych otworów po bokach, bo po obu stronach one występowały, było wlanie do środka odrobiny kleju. Tutaj w te rogi, gdzie była dziura, lekkie przyciśnięcie tej części kadłuba i jakoś to wyszło. Pewnie nie idealnie, pewnie znowu zawodowy modelarz zrobiłby to lepiej, ale no cóż. Nauczka na przyszłość, kolejne doświadczenia, które być może w przyszłości się mi przydadzą. Czekając, aż to wszystko wyschnie i nabierze już odpowiedniej formy, żeby można było zacząć powoli myśleć o składaniu tej części z tą częścią i stworzenia takiego już w miarę kształtu całej konstrukcji, to pomyślałem, że w tym czasie wezmę się za kolejne elementy. Postanowiłem wybrać te wiatraczki, które są umieszczone tutaj, z tyłu kadłuba, wanny w zasadzie dla ścisłości. I z nimi pojawił mi się problem, mianowicie o ile poprzednio, kiedy wykonywałem tamtą część, nie miałem problemu, ponieważ miałem ołówek, który idealnie pasował kształtem do niej, tak ta niestety jest grubsza i ani posiadany przeze mnie długopis, ani ołówek niestety do niej nie pasują. Długopis jest za gruby, ołówek za chudy, co oznacza, że musiałem ją wymodelować inaczej. Okręciłem ją kilka razy wokół długopisu, tak żeby przybrała mniej więcej kształt obręczy, po czym będę musiał ją przykleić na oko. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale w tym momencie lepszego nie mam. Gdybym miał większy dobór walców, takich właśnie przedmiotów walcowatych, typu właśnie długopisy, ołówki, być może bym znalazł taki o odpowiednim kształcie. Niestety wszystkie, które sprawdzałem, nie pasowały. Pozostaje zatem sklejenie tej części. Ojej, oj, no właśnie, tu jest problem, bo ona się... Takie okrągłe elementy mają to do siebie, że nie chcą się trzymać. A jeżeli je za mocno przycisnę, tak jak widzicie, to z koła się zaczyna mi robić jajo. O. A to ma być kółko, nie jajko. Muszę jeszcze raz to spróbować. To jest coś, na co przydałby mi się jakiś cwany patent. Niestety nic mi w tym momencie do łba nie przychodzi. Nad czym ubolewam.
Podejście drugie. Oj, trochę kleju za dużo wlałem. Póki nie wysechł, to mogę jeszcze go spróbować palcem zmazać. No wygląda na to, że trafiłem na co jakiś fragmencik, który mi sprawi trochę trudności. Na razie udało mi się go jakoś chwycić palcami, tak jak widzicie. I póki co kształt z grubsza kolisty zachowuje. Czy zachowa go długo, to nie wiem. No wolałbym, aby zachował. Póki co wygląda jak kółko. Jeżeli ten klej chwyci, to być może to da odpowiedni efekt. A w międzyczasie, jak będę to tak trzymał, to dotarłem do enigmy, czyli do części, która nie jest w ogóle opisana nigdzie na instrukcji do modelu. Zdarzyło się takie coś, o dziwo. I w ogóle pewnie bym ją zignorował, gdyby nie to, że jest ona umieszczona na samym modelu. To znaczy jest tutaj miejsce wyraźnie, gdzie mamy część numer 12 wkleić. Nie ma natomiast tej części nigdzie w instrukcji. Nie ma napisane, jak ma być ukształtowana i tak dalej, więc tu będę zmuszony, bo tu ona jest. Będę musiał w jej przypadku improwizować, co nie jest najlepszym pomysłem w takim, kiedy się zaczynamy z taką zabawę. Dobra, ja mam nadzieję, że to kółko wyschło. I teraz pozostaje mi pytanie, co z tym fantem mam zrobić. No, spróbuję go jakoś ukształtować. Natomiast na pewno to muszę zagiąć. Na pewno te skrzydełka muszę powyginać też. Przy takich drobnych elementach nie ma potrzeby korzystania już z linijki. Tak mi się wydaje, jeżeli będziemy odpowiednio delikatni, to możemy to zrobić palcami. Ta biała część, jak mniemam, będzie tą, którą przykleimy do modelu. Ona będzie zupełnie niewidoczna wtedy, więc uznano, że jej kolorować nie trzeba. I ona będzie musiała być przyklejona jakoś tak do tych dwóch połówek, czyli będziemy mieli taki też trójkącik, znowu widzę. Więc ja ją na razie tak przykleję. Boki kadłuba naszego rośka są już właściwie sklejone. Możemy zatem wziąć się za maskę. Maska, mam wrażenie, może też być nieco kłopotliwa. Dobra, wiem, wszystkim mówię w tym modelu, że jest coś kłopotliwego, no ale gdy się człowiek uczy, to podstawowe rzeczy potrafią robić problemy. Zauważcie, że maska ma bardzo wiele punktów wygięcia w tym pojeździe. Ona nie jest tak jak na przykład w takim tygrysie, który pod tym względem byłby no, cudem do sklejania, bo miało wszystko prosto, równo i pod kątami prostymi. Tu mamy powyginanie, wygięty fragmencik, który trzeba będzie ukształtować.
Mamy tutaj reflektory i teraz to będę sklejał. Oczywiście znowu nie wszystko naraz, nie wszystko za jednym razem. Delikatnie, po kolei, langsam aber sicher, tak żeby to z grubsza chwyciło, a potem ewentualne błędy, żebym mógł poprawić. Najpierw podkleję te reflektory, bo one są takim tutaj kluczowym punktem zagięcia. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i nie jestem pewien, czy za dużo kleju nie nałożyłem. I trzymać też się tak idealnie nie chcą. Będę musiał je palcami przycisnąć i przytrzymać, aż klej je złapie. Ale chyba udało mi się je chwycić prawidłowo. Takie mam wrażenie. Jeżeli dobrze pójdzie, to wyjdzie mi tak, jak chciałem. Potem to trzeba będzie jeszcze przymodelować tak, żeby pasowało do tych uchwytów tutaj. I będziemy mieli mniej więcej kształt maski zachowany, a w momencie, kiedy złożę maskę, to będę mógł ją już wtedy dopasować do wanny. I będziemy mieli właściwie całą bryłę pojazdu zrobioną. Pozostanie tylko wieża, elementy nadwozia i układ jezdny. Układ jezdny zresztą w tym modelu jest i tak mocno uproszczony, jak ktoś się przyjrzy układowi jezdnemu prawdziwego Rośka, ale z drugiej strony myślę, że może to dobrze, że na początek coś takiego, a nie rzeczywiście jakiś bajer, tak jak na przykład w przypadku tego Leosia, rzućmy tutaj okiem na niego. Gąsienice wykonano i koła bardzo prosto. Gdyby na przykład te gąsienice wykonane były z osobnych ogniw czy czegoś takiego, a każdy z tych kół i każdy z tych elementów tutaj trzeba by przyklejać osobno, ojojoj, byłoby no ciężko powiedzmy. Dlatego ten zestawik, mam wrażenie, że dobrze trafiłem, wybierając właśnie go na początek. Dobra, chwyciło. Jak sądzę, mam nadzieję, będzie można za chwilę podkleić również z drugiej strony. W tym czasie skleiłem już wszystkie drobne elementy, te, które będą przyklejane tutaj z boku. I zacząłem sklejać również te turbiny, które są na samym końcu pojazdu. Z nimi miałem problem, ponieważ jak wspominałem, one nie pasują mi do niczego, co mógłby mi nadać kształt koła. Musiałem je przyklejać trochę na oko, ale mam wrażenie, że udało mi się nadać im odpowiedni kształt. Teraz muszę jeszcze nakleić z drugiej strony, ponieważ one mają te wiatraczki po obu stronach. Całe szczęście, że nie muszę wycinać otworów w tych wiatraczkach, że zostawiono je w ten sposób, bo znowu zabawa w tej skali, wycinanie tych przestrzeni między śmigłami byłaby no, hardcorem już niezłym. Mogę od razu zauważyć, że tak naprawdę już zostało tego modelu niewiele. Tyle.
I tyle. Z czego tutaj mamy właściwie tylko gąsienicę kół, no i koła jeszcze mamy, koła, które siedzą w tej mojej historii Bizancjum, którą notabene ciągle czytam i która, przyznaję, jest fascynującą lekturą. Skleiłem całą, można powiedzieć, maskę naszego rosomaka, <clears throat> co oznacza, że możemy przystąpić do dość istotnego elementu, jakim jest składanie kadłuba do kupy. <clears throat> Tu od razu zauważę, że włożyłem tą tulejkę, na której ma się oprzeć potem wieża. Włożyłem ją teraz, bo łatwiej byłoby mi to zrobić, niż kiedy już tego nie będę miał dostępu do tej części, tak żeby ją sobie odpowiednio wymodelować. <clears throat> Były z nią zresztą przejścia, bo jak się okazało, była w swoim kształcie proponowanym przez wydawcę o wiele za gruba, żeby wejść do tego otworu, więc bez szans, żebym był w stanie to zrobić tak, jak to zrobiłem. To też udało mi się dopiero po pewnym czasie to włożyć <clears throat> i przystąpimy do składania zasadniczej części modelu. Warto zauważyć, że nie będzie to znowu też takie proste. Te dwie części są duże, <clears throat> mają wiele elementów stycznych, które trzeba będzie do siebie dokleić. Ja myślę, że zacznę od przodu, tak żeby złapać jakoś, a potem stopniowo, stopniowo dopasowywać do <clears throat> kupy. Dlatego przykleję na razie przód do przodu, a potem będę stopniowo doklejał <clears throat> dalej. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł. Jeżeli nie, no cóż, mówi się trudno. To na razie odkładam. Klej położę na to. Ojej, ciut za dużo go nałożyłem. Ok. <clears throat> To by zamykało, mam nadzieję, sprawę. Mam nadzieję, że tyle kleju wystarczy. A teraz trzeba będzie to dopasować. I to będzie jazda. A w sumie mogłem jeszcze tutaj dołożyć kleju, <clears throat> ponieważ ten fragmencik też będzie połączony. Zawsze to jest jakaś szansa, że chwyci. O. Może ciut za dużo tutaj zgarnę, <clears throat> żeby ten klej nie odkształcał mi papieru. Tego się boję trochę.
Ok. I przód mam jako tako dopasowany do przodu. Najważniejsze, że pasują do siebie, z tego co widzę, nie muszę już tutaj niczego przymocowywać dodatkowo, kombinować <clears throat> czy panikować, że jakąś część nierówno wyciąłem. Dopasowana jest dobrze. To jest moim zdaniem dobra wiadomość na tym etapie sklejania modelu. Ok, to pozostaje mi teraz poczekać, aż to wyschnie. Teraz widzę, że rozsądną decyzją było niepodklejanie tych wszystkich bajerków, które tu będziemy musieli podkleić wcześniej. Dzięki temu mam w miarę swobodny dostęp do tego boku w momencie, kiedy będę go teraz przyklejał do wanny. Co w zasadzie zamknie większą część pracy nad kadłubem. Zostanie wtedy jeszcze tylko tutaj kawałek przodu i właz dla desantu. No ale zanim to zrobimy, musimy przykleić tę część. Znowu nie chcę szaleć z klejem. Mam go niby dużo, ale po co? Ważne, żeby to się trzymało. Przyklejone. Znaczy, no, klej nałożony, czy przyklejone, to się zaraz dowiemy. O. Teraz od wewnątrz jeszcze przyciskam palcem, żeby złapało. No, wygląda równo, powiem Wam, że wyszło ładnie. Myślę, że żebym nie ubabrał. Bryła pojazdu już jest. To już jest całkiem nieźle. Z tego naszego 2D zrobiło się, co robi się już coraz bardziej 3D, co mnie cieszy, prawdę powiedziawszy. Naturalnie to jeszcze nie koniec, jeszcze trochę roboty zostało i zwłaszcza taki, no, wieżyczka, ten przód, właz, ale jestem dobrej myśli na tę chwilę. Kadłub mamy w sporej części skończony. Zostały nam tylko dwa elementy nadbudówki. Wieża I tylny właz. Tylny właz zostawię sobie na sam koniec modelu, ponieważ póki mam dostęp do środka pojazdu, póty będę mógł regulować wysokość tego uchwytu na wieżę, więc postanowiłem, że zamknę niejako pojazd na samym końcu. Na tym momencie chciałbym wkleić te dwa elementy kadłuba. Ja już je tutaj sobie złożyłem. Było z nimi trochę zachodu, ponieważ mają bardzo wąskie te elementy, które trzeba zgiąć tutaj, aby dopasować je i przykleić nimi do kadłuba. To też nie ułatwiało mi to zabawy. Dodatkowo dopasowanie ich też, wydaje mi się, będzie nieco niełatwe, zwłaszcza że każda nierówność będzie tutaj widoczna. Zauważmy, że te części są na widoku. Także nawet też kleju nie chcę na nie kłaść aż tak dużo, żeby ten klej mi potem nie wypłynął i nie pobrudził widocznych już elementów pojazdu. O ile powiedzmy sobie gdzieś tam pod spodem, jak coś takiego zrobiłem, to jeszcze by to uszło, bo nie byłoby to tak widoczne. Tak, tutaj będzie to już trochę bardziej problematyczne. No i trzeba ten fragmencik tak dopasować, żeby maksymalnie mało białego było widoczne. O, mniej więcej tak. No i dobrze by było go trochę przycisnąć też. Nie mam za bardzo, może wezmę nożyk. Położę go na nim. A nie, nie położę, bo spadnie. No nic, miejmy nadzieję, że się utrzyma. I teraz została nam ta przednia część kadłuba. Ona też nie jest znowu taka przyjemna w obsłudze. Teoretycznie pasuje, co już jest samo w sobie dobre. Pytanie tylko, jak będzie się prezentować po doklejeniu. Nałożę na nią zatem klej. Zastanawiałem się nad innymi metodami, jakie mógłbym wykorzystać, żeby nakładać ten klej na części modelu, ale przyznam, że te patyczki do szaszłyków wydają mi się chyba najlepszą opcją, jaką mogłem znaleźć. Myślałem nad szpilką, która jest cieńsza, ale szpilki są z kolei bardzo krótkie. Nie dają mi takiej swobody manewru, jaką daje relatywnie dłuższy patyczek. Może tu jeszcze... O. Klej nałożony. Teraz to trzeba przykleić.
Ok. Tutaj zauważyłem, że trochę mi to będzie wystawać. Myślę, że to jest nie do uniknięcia. Od spodu, no powiedzmy od tej mniej widocznej części, więc mniej mnie to martwi. Ważne, że boki i góra jako tako wyglądają. Natomiast zauważyłem, że wydawca dał coś takiego, ja nawet wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, że mamy tak zwany zapas koloru. Podejrzewam, że ma to zastąpić problemy z farbą, że ewentualnie gdzieś, gdzie nam zostanie jakiś biały ślad, można ten karton stąd dokleić, a to prawdę powiedziawszy średnio widzę, bo to i tak będzie widoczne. To i tak trudno mi tak sobie wyobrazić, żeby można było tę część dobrze zrobić, aczkolwiek zastanawiam się, w paru miejscach mogłem to wykorzystać. Nie zrobiłem tego, nauczka na przyszłość przy kolejnych modelach, że można takie coś zrobić. Myślę, że tym zamknę tę część sklejania modelu. Sądzę, że to będzie przedostatnia część, że w następnej części powinienem już tego rosomaka skończyć. Dziękuję.